No i cześć wszystkim. Witajcie na kolejnym minucie. Tu mamy podkaszarkę chińską. Tu mamy też wszystko chińskie. To wszystko jest Chińczyk. Nawet marki nie ma. Miał mieć 5 konia czy coś takiego. Zobaczcie, no ale trawę galantą cieszę. Trawa ma ze 30 cm, gęsta. Takie grube pokosy wychodzą, zobaczcie. O. Tutaj, o. Zobaczcie, co to jest. To jest przekoszony taki gruby pokos. Podkaszarka daje radę, tylko trzeba ją dobrze wystroić, wyregulować gaźnik, bo jeśli jest niewyregulowany, no to nie usiecze się takiej trawy, także wiecie, trzeba ją dobrze wyregulować, to wtedy daje radę z taką trawą. Fajna sprawa, tylko że no wiadomo, nie ma jakości takiej jak Stihl czy coś, ale części też nie są, bo silnik kosztuje 170 zł. Co 3 lata silnik trzeba by było wymieniać, nie? Jak jest tak dobrze wyregulowana. Także mówię, no ale warto, nie? Taką piłę sobie podkaszarkę kupić. Co 3 lata wiadomo, silnik się wymieni i lata dalej, nie? Także to nie jest wcale taki zły pomysł, taka chińska podkaszarka moim zdaniem. Także zachęcam do subskrybowania kanału, piszcie w komentarzach, czy wam się film podobał, czy chcecie coś jeszcze o tej podkaszarce. Tak zachęcam serdecznie, na razie, do zobaczenia w kolejnym dniu.